Słuchajcie, dostałem jakiś czas temu do testów ten odkurzacz od Roborock, czyli Roborock F25 Ultra. I to jest odkurzacz stojący. Ja po pierwsze nigdy nie sądziłem, że będę chciał testować takie urządzenia. A po drugie, że takie urządzenie będzie moim ulubionym urządzeniem danego roku, bo tak, uważam, że Roborock rozbił bank i F25 Ultra to jest urządzenie roku 2025. A dlaczego? Dowiesz się tego z tego filmu, ale uwaga, spoiler! To nie jest tylko odkurzacz i naprawdę warto obejrzeć do końca, bo to urządzenie może zmienić twoje życie. Zacznijmy może od tego, że Roborock zrobił ze mną kiepski biznes na tej recenzji, bo... I teraz przyjaciele z Roborock, zamykamy uszy, nie bierzemy sobie tego do serca? Kurczę, jakbym dostał ten sprzęt do testów nie w ramach współpracy płatnej, to też bym był nim podjarany, bo naprawdę to jest mega urządzenie i w kilka minut powiem Ci dlaczego. Natomiast tak, mówię o tym dlatego, że to jest materiał sponsorowany. Roborock zapłacił mi za mój czas i bardzo dobrze. Ja się cieszę, dzięki temu możecie oglądać ten materiał bez reklam i współpracujmy dalej, bo te produkty, zresztą zobaczycie po tym, naprawdę są... Będziecie chcieli go kupić. Zresztą jakby co, to link jest w opisie, kupując z mojego linku też wspierasz mój kanał. Bardzo dziękuję. No dobra, wjeżdża ta petarda, żebyście zostali ze mną do końca. To urządzenie chlupie. Bo tak, to urządzenie to nie jest tylko super odkurzacz, ale to też jest mop i to jest urządzenie, które czyści parą w 180 stopniach. Pierwsze na świecie tego typu urządzenie. <laughs> Ja naprawdę jestem podjarany, bo przetestowałem je po pierwszych kilku minutach, byłem po prostu w niebo wzięty i ja wiem, że to jest urządzenie, które na pewno będzie w moim domu, bo naprawdę jest mega użyteczne. Wiesz, bo tak po prawdzie, masz tutaj odkurzacz, który się z mocą 22 tysiące paskali. I co więcej, co jest dla mnie nowość, być może na rynku to jest standard, ja mam mało do czynienia z takimi urządzeniami, ale to urządzenie samo jakby ciągnie podczas odkurzania, ja muszę cofnąć, żeby zrobić kolejny ruch i tak raz przy razie odkurzyć. Nie wiem, może inne urządzenia to mają i jaram się bez powodu, a może to jest naprawdę fajne, bo dużo łatwiej się odkurza. Mamy tutaj technologię antysplątaniową, no generalnie mamy urządzenie, które jest poręczne i jeżeli ja potrzebuję coś zamieść, no bo umówmy się, to do tego służy, no to mogę sobie to po prostu wziąć ze stacji ładowania, odkurzyć szybko, ale mogę odkurzyć bardzo dużo różnych rzeczy o różnych gabarytach. Zresztą tu teraz widzicie na ekranie, zrobiliśmy to na soli, zrobiliśmy to na płatkach kukurydzianych i on sobie poradził generalnie, <laughs> ale no to jest sztos, że to czyści gorącą wodą jak mop w 85 stopniach, a także ma tą funkcję pary, która chwilę się ładuje, tam około minuty z tego co pamiętam, i czyści parą. Zresztą widzicie pewnie teraz przebitki, jak to urządzenie dymi. No wygląda, jakby palił gumę jakiś samochód. Bo zobacz, zamiast mieć mopa, który ten klasyczny pewnie raz na jakiś czas się przyda i mieć odkurzacz cały czas na wierzchu, masz jedno ładne urządzenie, w ogóle kolor czarny w takich urządzeniach to jest, no Roborock wiedział co robi, ja uwielbiam. No po prostu oszczędność miejsca i czasu i teraz nie uważam, że to zastąpi taki profesjonalny odkurzacz, który no, uważam, że warto mieć, żeby te większe zabrudzenia, na przykład z rogów czy przy listwach, Odkurzyć. Chociaż możesz mieć od Roborocka jakiś autonomiczny odkurzacz, który sobie świetnie radzi przy tych kątach i to jeżeli chcesz odkurzyć na szybko coś, więc robota, który sprząta na co dzień w ustawionych harmonogramach, zresztą polecajka jednego takiego sprzętu w prawym górnym rogu, możesz kliknąć. Plus to cudeńko, które masz zawsze pod ręką, a przy okazji masz mopa dzięki temu i to już uważam, że jest fajne, no bo taki klasyczny mop wiadomo, muszę wlać wodę, muszę go wyrzymać co jakiś czas. No nie, uważam, że super wygoda. Kurde, jaram się pionowym odkurzaczom mopem. To już chyba ten wiek. No ale urządzenie mega profesjonalne. Odpalamy go w taki sposób, że pociągamy delikatnie w dół, on wtedy się uruchamia. Oczywiście, żeby go zastopować, postawić w miejscu, co też jest bardzo wygodne, wystarczy w drugą stronę zrobić, czyli tą rączkę pionowo w górę i on sobie stoi w miejscu. Nie muszę go odkładać na miejsce, bo na przykład chcę coś zrobić, coś przesunąć, ale nie muszę go kłaść w jakiejś innej pozycji, on po prostu czeka gotowy do pracy. I co bardzo ważne, mogę też odkurzać prawie że licując go z ziemią. On na rączce ma takie specjalne kółko, dzięki czemu mogę go wsunąć pod różne przedmioty albo po prostu w trudno dostępne miejsca. O czym zaraz, bo tutaj muszę dodać jedną wadę tego urządzenia. Oczywiście mamy aplikację Roborockową, w której możemy sobie no, na przykład spersonalizować te tryby czyszczące, bo mamy cztery, czyli odkurzanie, tryb automatyczny, który no, wykorzystuje wszystkie dobrodziejstwa Roborocka, żeby wiedzieć, co akurat chcę z odkurzaczem zrobić, tryb gorącej wody, czyli te 85 stopni i tryb pary, który naprawdę jest fenomenalny i robi wrażenie. Oczywiście odkurzacz ma też światełko z przodu, żeby widzieć zabrudzenia przede mną, żeby widzieć, czy dokładnie odkurzyłem, to też jest fajne i wiem, że to jest w innych odkurzaczach, ale ja nie korzystam z takich urządzeń na co dzień. Oczywiście z tego będę, to kupuję na bank. No i to światełko to jest tylko wisienka na torcie, a sama obsługa odkurzacza jest mega prosta. I znowu, nie miałem takich urządzeń, ale nie lubię czytać instrukcji, rozgryzłem to w kilka sekund. Bo całość sterowania odbywa się na rączce, tutaj mamy przycisk włączania, tutaj mamy przycisk, który zmienia te tryby, o których przed chwilą mówiłem. I mamy też przycisk, który powoduje, że jak już wsadzimy to urządzenie do stacji dokującej, to odbywa się tryb takiego samoczyszczenia, co też jest naprawdę fajne, bo niewiele muszę z tym urządzeniem robić, żeby zachować je w czystości. No i w zasadzie tyle. Tutaj jest panel, na którym widzimy, ile mamy baterii, jaki mamy tryb. Zresztą teraz pewnie widzicie to na obrazku, żeby lepiej to sobie zwizualizować. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Tutaj mamy pokrywę, która no, ma w sobie pojemnik na brud, na zanieczyszczenia i to bardzo ładnie podzielone, bo tutaj mamy zanieczyszczenia tak zwane mokre, tutaj zanieczyszczenia stałe. No i przy okazji mamy też filtr, który w zestawie jest jeden wymienny, dodatkowy. Uważam, że fajnie. Wspomniałem o przycisku automatycznego czyszczenia, więc jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to jest stacja dokująca tego urządzenia, gdzie tutaj mieści się ta rolka, którą się mopuje i rzeczywiście ona tutaj jest suszona. Bardzo fajna rzecz. To jest niewielkie urządzenie, matowe swoją drogą i odkurzacz i stacja dokująca jest matowa, dzięki czemu nie zbiera odcisków palców, nie będzie się tak brudziła, będzie super estetyczna. Nie jestem obiektywny, bo wolę czarne te urządzenia sprzątające niż białe, A więc no tutaj ma plus 5 do respektu ode mnie Roborock za wysłanie akurat tego konkretnego modelu. No i oczywiście w samej głowicy mamy też zbiornik na wodę, ale także drugi zbiornik na taki płyn do podłóg. Fajnie, że Roborock dodał jedną buteleczkę takiego płynu. Można oczywiście korzystać ze swojego, ale spoko. Jeszcze go nie odpakowałem, ja mam swój ulubiony zapach. Poza tym no, ten odkurzacz akurat wróci do producenta, więc może komuś się to przyda. Ale tak, to jest miły dodatek i fajnie, że Roborock dba o takie doświadczenia. I powtarzam jeszcze raz, to jest naprawdę moja szczera opinia. Zresztą, jeżeli obserwujecie ten kanał, to wiecie, że ja mówię to, co myślę. No i teraz przechodzimy do jednej wady, która trochę wynika z konstrukcji samego urządzenia. Bo zobaczcie, ta głowica jest dosyć dużych rozmiarów. Na tej głowicy jest oczywiście ten zbiornik na wodę, jest ta, nazwijmy to roboczo komora parowa, która wytwarza parę. Natomiast tak, to jest dosyć grube i teraz to nie wiedzie mi pod wszystko. O ile pod meble wiedzie całkiem nieźle, pod standardowe, bo te nóżki są spoko. Zresztą, mówmy konkretami, to ma 10 cm, więc nie ma tragedii. Tak na przykład pod meble typu fotel czy kanapa już nie wiedzie, gdzie one mają takie wysokości i niektóre odkurzacze są w stanie tam wjechać. Oczywiście czepiam się troszeczkę, ale tak, ta głowica wydaje się być gruba. Nie jest to duża wada, ale warto wiedzieć, że jeżeli macie jakieś niestandardowe albo nisko położone meble, to tak, ten odkurzacz tam nie wiedzie, ale pod takie standardowe, czyli powiedzmy tam te 10 cm, które sobie sprawdziliśmy, tak, zawsze to jest te 10 cm, nie? Spokojnie sobie da radę. Inna rzecz, i to też może być trochę wada, chociaż ja akurat rzadko z tego korzystam, ale tak mi się kojarzy z tymi odkurzaczami pionowymi, że da się wyciągnąć odkurzacz, żeby mieć ręczny do odkurzenia kanapy i tak dalej. Tu tego nie zauważyłem, albo jest to <laughs> bardzo ukryte, ale nie, naprawdę, tego nie ma. To urządzenie jest do zupełnie czego innego, ono mopuje, ono odkurza, ono czyści parą, ale nie ma takiego małego, wyjmowanego modułu. No i trudno, dla mnie to nie jest bardzo duża wada, ale warto, żebyście o tym wiedzieli, jeżeli lubicie takie urządzenia, jest to dla Was ważne. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli strategia czyszczenia tym odkurzaczem, bo to jest odkurzacz, który odkurzy na sucho, ale na mokro i to jest jego główna cecha, on mopuje. Więc musisz pamiętać, jeżeli chcesz odkurzyć tym dywan, to najpierw odkurz dywan, potem zacznij odkurzać na przykład na mokro inne miejsca, czy też z parą, jak chcesz. A jeżeli chcesz wrócić na dywan, bo zapomniałeś odkurzyć dywan, to lepiej najpierw wróć do stacji dokującej, która wysuszy wałek mopujący w 5 minut. Z tego co pamiętam w 95 stopniach. Jeżeli powiedziałem głupotę, to tutaj poprawiam w edycji. Tak mi się zdarza, ale 95 stopni na 99% taka jest temperatura suszenia tego wałka mopującego, który swoją drogą, i to mnie bardzo mocno zaskoczyło, da się łatwo zdemontować, jak widzisz. Na koniec dodam jedną rzecz, która uderzyła mnie od samego początku w tym urządzeniu, to jest akurat plus, to znaczy te kółka, one są gumowane, to znaczy nie zniszczą ci podłogi i to jest, uważam, fajne. Trochę wyglądają te kółka jak gąsienica od czołgu, ale to tylko moje skojarzenie. Ogólnie rzecz biorąc, to jest urządzenie, które w 100% Mogę Ci polecić, jeżeli masz budżet na to urządzenie, cena oczywiście w komentarzu, i chcesz oszczędzić trochę miejsca i mieć więcej możliwości takiego w dowolnym momencie wzięcia i wymopowania, albo wzięcia i odkurzania i mieć to w jednym urządzeniu, to tak, Roborock robi to dobrze i robi to jeszcze w 180 stopniach z parą. Dla mnie sztos. Urządzenie jest warte każdej złotówki, jeżeli chcesz je kupić, to link masz w opisie. Roborock F25 Ultra zrobił robotę i teraz jest mi przykro, że w świecie smartfonów nie dzieje się tyle, co w świecie odkurzaczy i innych tego typu rozwiązań. I to jest chyba świat, który ja postaram się eksplorować. Więc jeżeli chcecie więcej takich materiałów, dajcie znaka w komentarzu. Możecie zapytać o kilka rzeczy o ten odkurzacz, nie ma problemu, mam go i będę go testował. Więc jak chcecie jakiś specyficzny test albo coś Was interesuje, no to dajcie znaka w komentarzu, a my widzimy się w kolejnej recenzji, w kolejnych materiałach. Cześć!